Urzędu Wojewódzkiego we Włocławku. Mamy zamiar kierownikowi tej delegatury jako przedstawicielowi władzy rządowej w naszym mieście, w naszym województwie odczytać apel i wręczyć go, aby przekazał swoim przełożonym. Chcemy, aby ten apel i nasza tutaj obecność była świadectwem i wyraźnym głosem, że nie godzimy się na dyskryminowanie kogokolwiek w Polsce, w tym katolików, którymi jesteśmy, okazujemy to, nie wstydzimy się tego i chcemy również istnieć w przestrzeni medialnej, w przestrzeni publicznej. Nie będziemy się tego wstydzić i będziemy walczyć o nasze prawa. Poprosimy kierownika delegatury Urzędu Wojewódzkiego, aby wyszedł do nas i żebyśmy odczytali mu i przekazali nasz apel.
Pan stoi na ulicy. Tak.
Myślę, że za chwilę to nastąpi.
Wyjście do nas!
Nasi przedstawiciele poszli już po pana kierownika, a myślę, że możemy już odczytać słowa apelu, które...
Pozdrawiam wszystkich, którzy do tej pory w marszach mówili o wolnej Polsce, wolnych naszych sumieniach. Pozdrawiamy tych, którzy byli.
Która nie jest żadnym przywilejem dla Polaków. Ona po prostu nam się należy.